گنده اومد توی مغازه.
میدونم خیلی باحاله نه؟ من عاشق این
پرنده گنده اومد توی مغازه.
میدونم خیلی باحاله نه؟ من عاشق این پرندم.
Wersja polska Start International. Polska na zlecenie wydawcy Emeroid Film Production. Reżyseria Elżbieta Kopocińska. Dialogi polskie Witold Surowiak wystąpili Brygida Turowska, Beata Wyjątkiewicz, Monika Pikuła i inni.
Już za chwilę w RockJones, najlepszy kumpel Tofli i przyjaciele, a następnie przeżycie przygody Ojosona.
Dynamics.
گنده اومد توی مغازه.
Jolanta Wilk, Jolanta Wilk, Krystyna Kozanecka i inni.
Już za chwilę w RockJones, nowe przygody z Ojosenem, a następnie kolejna przygody rozbrykana Blobneja.
But how?
They were still hungry.
Mmm, bouncy berry juice.
A burp?
A biggest Builderbory just got smaller.
Totobori super tasted the juice and liked it so much, He burped.
Excuse me. My super taste sense tells me bouncy berry juice is very fizzy.
Anube's magic filled the Builderbories up and made them big, bigger, biggest.
Maybe burping helps get the magic out. That's it. We'll use fizzy bouncy berry juice to help shrink down our Bori buddies.
Apongi had a great idea. It was a lot of work, but worth it to help their friends.
Brichtason, od poniedziałku do piątku o 11:10 i 17:25 tylko w RockJones.
Jolanta Wilk,
Karol Wróblewski, Karol Wróblewski, Jolanta Wilk i inni.
Już za chwilę w Rock Jones, dziwne przygody Blobneya, a następnie szybkie przygody Brightason.
میندازی پشتت و این قسمت ها رو به دستا و پاهات وصل می‌کنی. بعد ما این کلیدو میچرخونیم و تو شروع به نواختن می‌کنی. این وسیله کمک می‌کنه دستا و پاهات با سرعت زیادی حرکت.
Pamiętaj, jesteśmy z tobą.
Cześć, Byron. Jasne. Spotkanie za 10 minut.
Ale Cruz zaraz po mnie przyjedzie.
To szybko coś wymyśl. Nie możesz mu powiedzieć o misji.
Nowe przygody Dongleya od poniedziałku do piątku o 10:35 i 16:50 tylko w Rock Jones.
Hej, właśnie miałem do ciebie dzwonić.
A na urlopie to ja nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz byłem. Pojechałem gdzieś z rodziną, może do Egiptu. Tylko skąd wziąć na to wszystko pieniądze?
A w kasach Stefczyka byłeś?
Połącz swoje pożyczki lub kredyty w jedną pożyczkę na korzystnych warunkach. www.kasystefczyka.pl 801 600 100.
Artur Żmijewski. Polecam.
Kot po kastracji może stać się leniwy, ospały, bierny. Ale nie musi. Wystarczy, że będziesz mu regularnie podawać nową karmę Kitekat Steril. Dzięki nowej formule opracowanej dla kotów po sterylizacji, twój kot zachowa spryt i witalność. Nowy Kitekat Steril.